Dzień dobry, moi drodzy, jesteśmy na delcie San Joaquin, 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 czytajcie to jak chcecie. Przybyliśmy po to, żeby złapać basa niebieskiego, pospolitego i medalowego. I wszystko ładnie, pięknie, bo preferowane przynęty, które tutaj nam polecają, to kulki ciasta, świerszcze, czerwone robaki, białe robaki. Złapiemy na to też basa czerwonego, basa białego. Złapiemy też sumika kociego i nawet płoć kalifornijską. Rozrzut jest niesamowity, a mi udało się wyselekcjonować dwie przynęty, dzięki którym szybciej i sprawniej złapiecie tą rybkę. Jeżeli chodzi o pierwszą przynętę, jest to ser. Ser, haczyk od 1 do 4 na wędce gruntowej. Jeżeli chodzi o wędkę ze spławikiem, 100 cm ser, haczyk od 1 do 4. I tutaj będziecie łapać zarówno sumika kociego, jak i basa niebieskiego. Jeżeli chodzi o tylko i wyłącznie basa niebieskiego, niestety medalowego jeszcze nie udało mi się złapać, są to jętki. Na jętki będziecie łapać tylko i wyłącznie basa niebieskiego. Życzę wszystkim miłego dnia, miłego popołudnia, wieczoru, kiedykolwiek wy mnie tam oglądacie, a także powodzenia w łapaniu basa niebieskiego, również i medalowego. Zapraszam do polajkowania, do subskrypcji i komentarzy. Trzymajcie się, chłopaki. Cześć!